Czy da się uciec z Korei Północnej? Tak, i w sumie na tym moglibyśmy zakończyć, ale sam mit tego, że nie da się uciec z kraju, musimy obalić na wstępie. Przechodząc do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, w Korei Północnej miała miejsce klęska głodu, która była spowodowana podejmowaniem złych decyzji przez rządzących. Tysiące osób masowo uciekało w kierunku Chin, Korei Południowej oraz Rosji. Szczególnie istotna jest D M Z, czyli koreańska strefa zdemilitaryzowana. Rozciąga się ona na szerokości czterech kilometrów oraz długości dwustu trzydziestu ośmiu. Najbardziej medialna ucieczka miała miejsce trzynastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku, podczas której Oh Chong-song jadąc samochodem kierował się w stronę linii demarkacyjnej graniczącej z Koreą Południową. Stracił koło w pojeździe i musiał uciekać sprintem w kierunku granicy. Udało mu się to, jednak był on pod ostrzałem i kilkukrotnie został postrzelony. Po przekroczeniu granicy pomogli mu południowo-koreańscy oraz amerykańscy żołnierze, którzy znaleźli go nieprzytomnego. Dzięki szybkiej reakcji, transporcie oraz dokonanej operacji udało się go uratować.